Dzień dobry wieczór, ja się nazywam Retro Keczup. Witam w kolejnej części Port Royale. Gdzie on się tutaj znajduje? Otóż jest ta słynna edycja, gdzie Piotr Fronczewski nas zaprasza. Keczopek też was zaprasza. Piękna! Tutaj ekonomia nas wzywa! Żądza pieniądza i sprawy. Keczopek 1 1 1 1. Powrót na scenę, powrót do łajby. Powrót do choroby lokomocji. Nie, wcale fale mnie nie wołają. Gdzie myśmy skończyli? Nasz piękny keczupowóz wraca z linami z tego pięknego miejsca zwanym Margaretą. Jak Drin prawie. I tutaj naszym piękne Saint-Juan brakuje cegiełek. No. A mnie też wiele rzeczy brakuje i co bym powiedział na to, że tutaj chyba ludzi też nie. Ludzie akurat mieszkają. Jest jeszcze troszeczkę miejsca, bo tutaj się muszą przyjąć w naszych pięknych tartakach i cegielniach. Świeżo powstałe cegiełki, proszę, trafiają. Wiecie co, ja to opchnę, a mniejsza walić, to jak im brakuje, to mnie forsy brakuje i dobrze, żeśmy się zgadali. Właściwie bo tutaj rozwijamy cały czas nasze piękne tutaj rozbudowy. Na full są naładowane, ale widać, że wszystko pracuje tak, jak powinno. Więc jestem z tego bardzo zadowolony. Ja bym powiększył swój piękny jeszcze interes o dodatkowe, nie wiem, czy kukurydzę, czy kakao, bo za mało jest tego kakao. Czy ono nie ma? Żeby setki przywozili, żeby setki! A właściwie to a propos setek, to brakuje nam dodatkowej łajby, bo to jest niestety Georgie ma tylko jedną łajbę. Tylko jedną łajbę. Zobaczymy, czy jest tutaj fleuta kupiecka. Jakby była fleuta już kupiecka, nie ma. Niestety nie ma. Niestety nie ma. Więc szybko przypłynie czas! No i czas przypłynął pomiędzy naszymi palcami. Chcę sprzedać wam rum. Kupujcie, kupujcie, kupujcie. Zabieram to, co tutaj dla mnie by należało, czyli to kakałko i kukurydza. Kukurydza akurat nigdy nie za mało. St. Martin będzie przed chwilę przejęty przez naszego tutaj keczupowasa. Keczupowóz przyjechał do tego miejsca. Chciałem wam sprzedać trochę narzędzi. Liny akurat mogę lepszą cenę wyciągnąć za to. I właściwie nic już od nich tutaj nie potrzebuję. Szybko, prędko leci czas. Muszę przewieźć cukier, bo pewnie się tam na go naprodukowało od groma. I nie ma w ogóle lin! Jakaż to piękna sytuacja dla mnie. I jako tutaj przedsiębiorcy zabieram to, co dla mnie należy, czyli piękne tutaj bawełna i tego, i szmegę z cukierek. Cukierki, cukierki. Właściwie ostatnio była w dniu kręcenia tego, jestem jakby po Wszystkich Świętych. Jak to wyjdzie, zostanie opublikowane, to nie wiadomo, ale wrócę do tych Wszystkich Świętych. A propos cukru, bo przechodząc, są wiadomo te stragany z tymi wszystkimi śmieciami, w sensie ze zniczami. I akurat w pozostałych miejscach znajdowały się też balony do kupienia, jeżeli kogoś by to interesowało bardzo, ale również wata cukrowa w różnych kolorach. Na pewno przy grobie swojego dziadka czy kogoś tam, kogokolwiek interesowałoby mnie jedzenie waty cukrowej. To jest właśnie interes. I tutaj próbujemy to wprowadzić w nasze tutaj piękne interesy na naszym rynku tutaj morskim. Zabieram troszkę śmieci i wyruszam w wielką podróż do centrum świata, właściwie dookoła świata, bo chciałem właściwie opchnąć, może komuś tutaj narzędzi brakuje, co? Narzędzi komukolwiek? Bo tam już chyba niedawno byłem, no to jadę tutaj z powrotem do Trójkąta Bermudzkiego. A ten nasz kumpel nic już im nie może opchnąć. No to cóż, nie pozostaje mu nic innego, tylko zabierać swoją dupę! Zabierać swoją dupę i brać ze sobą cegły. No i zobaczcie, tutaj brakuje sporo tej kukurydzy, cały czas. Non stop tej kukurydzy im brakuje malutko. Trzeba rozwijać interesy tam koło naszych kumpli, gdzie najbardziej potrzebną rzeczą są cegły. Żeby powiększyła się nasza budowa, żeby można jeszcze bardziej, można z większym szumem, żeby nasze zacieranie rąk było bardziej szumiące niż te fale cholerne. Zacieranie pieniążków, liczenie pieniążków, to jest to. Ale jak wiadomo, coś tam zawsze zysk i ktoś inny cierpi na tym. Akurat nasi ludzie mają świetne warunki, mają kartę na siłownię, a czemu nie? Brakuje tutaj ludzi, ale to jest duża miejscowość, więc oni sobie to uzupełnią w trymigi. Szybko płynie czas! Oh yeah! Zajechaliśmy na tą miejscóweczkę. Proszę bardzo, proszę, ja przywiozłem piękne cegły do budowy tutaj. Zabieram kukurydzę, zabieram kakao. Nie, oni akurat narzędzi mają sporo. Georgie, Georgie, co byś tutaj mógł im opchnąć? No troszkę rumu, no dobra, niech już będzie. I tak mi się to opłaci. I do Gwadelupy szmyk myk. Chciałem dokupić dodatkowy statek. Nie wiem, czy mnie będzie na to stać, bo tutaj oczywiście nic nie ma! Kurwa, nie, żeby nie było jednego. Jakby już były fleuty kupieckie. Jak ja bym się ucieszył. O, jakie to by było szczęście. Taka podwójna moc. Podwójna moc tutaj magazynów naszych. I sprzedamy wam rum. No pijcie się, panowie, spalcie rurki, palcie rurki, fajki, fajki.
I kolejna do Barbados. Ja najbardziej lubię sprzedawać tym biedniejszym narkotyki, bo się szybciej uzależniają. Znaczy, no nie, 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 to wcale. To nie są moje czmychy, mychy, ten, żeby kogoś nakręcić na forsę. Gwadelupa, może w końcu nas polubicie, co? U nich sobie nabić tą reputację to trwa 20 lat. Bryg, bark, fregata, gówno, nic nie ma, nie ma. No, no przykro mi, nie ma. No nie ma, no nie ma. Więc płynie do Antigua! Tak, to jest na naszej mapie. Na naszej mapie podróży miejsce do zobaczenia. I jestem już tutaj, w tej pięknej miejscowości. Proszę bardzo, czego wam brakuje? No tytoniu, ja wiedziałem, proszę. I alkoholu im brakuje. I cukru! No od cukru akurat bym się nie odkleił, bo jednak czekoladkę ofanzolić, czy jakiegoś fajnego landryna, to się ceni. A tutaj w tym typie... O, ho, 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 ho! Przyprawy! Ja nie chcę, żeby wasze małżeństwa się rozpadały, więc wam przyprawy sprzedam. Wow, ale się forsa zgadza. 73 tysiące forsy dużo jest. O, drewno się zbiera. Zbierajcie drewno, zbierajcie drewno! Dobrze, muszę przyspieszyć trochę czas. Przyspieszam czas! Ten będzie pierwszy akurat. Właściwie to ja pamiętam, że uciągnąłem jeszcze trzy jakby nasze piękne kupieckie tutaj podróże, ale już się nie opłaca, już się zaczyna to nie opłacać. Więc będzie trzeba zaprojektować tutaj jakąś ścieżkę kupiecką i zaprogramować, żeby sprzedawali to o określonej cenie. Tylko zawsze to jest chujowe, bo tam zawsze ci zostają jakieś śmieci po drodze, w sensie, że nieinteligentnie sprzedaje, no bo to jest maszynowo są zaprogramowani, za taką cenę masz sprzedać i tyle, nie? I trzeba dobrze wyważyć tą cenę, bo niestety albo mu zostaje, albo statek pływa czysty cały i to jest takie przewrotne, bardzo przewrotne i niekorzystne dla interesu. O, tutaj dwie miejscowości żeśmy odwiedzili. Pięknie, pięknie. Nic nie ma. To jadę tutaj po cukier zawieźć do głównego Saint-Louis. I tutaj chciałem też wam sprzedać, proszę, jabłuszków! Jabłek, żeby im brakowało, serio. A bo oni tutaj produkują drewno i cegły, okej. Do Margarety idę po... Właściwie kolejny nasz krąg. Ja zakładam, że pierwszy jakby nasz krąg kupiecki będzie tutaj.
A drugi nasz będzie pomiędzy tymi miejscowościami. Może jest bardziej rozbudowany, ale tutaj też się trzeba osiedlić, bo tutaj są fajne miejscowości. Pamiętam, że gdy ostatnimi czasy grałem, to właśnie tam miałem najbardziej rozbudowane miasto, że praktycznie wszystkie zakłady w całym mieście były moje. No, prawie, prawie. No, w większości tak było, no bo tutaj akurat potęgują się strasznie te ceny. Gdy wykupisz od kogoś zakład, czy wykupisz od kogoś kamienicę, to następna już będzie w takiej cenie, że nie dasz rady. Dobrze, fajnie, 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 tutaj wszystko sprzedajemy. P, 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 P. I zabieram cukier, zabieram bawełnę, pięknie. I już mi brakło miejsca. Cholercia! Po prostu, Georgie, nie wyrabiasz z tymi miejscami. Dobrze, wiem, że brakuje. A ja coś tutaj budowałem? Aha, ja tu budowałem. Tu cały czas tutaj... O kurde, ja tu bloki muszę postawić. Cholera jasna! Zapomniałem w ogóle o tym, że ja tutaj się rozbudowywałem. Znowu coś, grafika się jebie na żółto. Nie wiem od czego to zależy, bo oczywiście Port Royale obiecał, że pójdzie na zintegrowanej kurwa karcie graficznej. No ja mówię, o okej, no spoko, spoko, jak się będziesz przycinał przy nagrywaniu, to ci strzelę w pysk. Ale jak widać na zintegrowanej wyciska, wyciska. Keczupowóz przyjechał do tego pięknego miasta. Kupuję narzędzi dychę, bo narzędzi akurat nigdy nie za mało i chcę też kupić liny, na pewno w pierwszej kolejności. O, dużo, dużo, dużo. I łachy, bo Ciucholand też się nam przyda, też zawsze schodzą te rzeczy. Więc się nie martwcie się, na wszystko przyjdzie czas. A chciałem jeszcze zobaczyć, ludzi zabrać. O tak, to też. Zabieram tych wszystkich cipcioków, bo u nas będzie w zakładach bardziej potrzebna. I chciałem kupić fleutę kupiecką. Czy jest tutaj do zakupienia? Nie, nie, nie ma. Możesz sobie fregatę, gównianą fregatę. Najgorszy statek, jaki może być w ogóle. Fregat. Wiecie co, to ja szybko pojadę zawieźć tych ludzi. I czas szybko płynie nagle. No! Hu, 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 no, hu, hu. I cukier, cukier, cukier. Wow, wow, wow. Czy była dostawa narzędzi, czy mi się tak zdaje, że tylko tego dużo tak jest? Dobrze, nieważne. Zostawiam tutaj wszystko. Później się zastanowię, czy to opchnąć. Okej, cukier się zgadza. Tutaj jest, zabieram piękne nasze materiały budowlane. Rum również i wypływam. Czy ja... Kurde, ja tutaj może pojadę z tymi deskami. Tutaj jakieś... Mają tu jeszcze jakieś deski? Nie, nie mają niestety. Kurde, cholercie. Ale tutaj jest ten obszar mieszkalny już prawie zajęty. Więc myślę, że wystarczy na te wszystkie zakłady. Trzciny cukrowej. A, bo ja powiększałem trzcinkę cukrową. To ja muszę bawełnę jeszcze tutaj rozbudować. A, no tak, bo ja za pieniądze tych cholernego miasta, właściwie za materiały budowlane za miasta kupowałem. To jest takie trochę niefajne, bo się dużo, dużo, dużo forsy więcej chodzi. O! Co to jest? Jakaś gwiazdka mi się zakleiła.
Hello, mam wskazówkę, która prowadzi cię do ukrytego. Chcesz tego posłuchać? Tak, znajduje się blisko miasta X. Co to jest kurwa równanie? Równanie matematyczne i sobie określ, które jest miasto kurwa X. Obliczę sobie. Nie ma co. Równanie z jedną niewiadomą. Dam radę. Dobra, pięknie, pięknie. Zostawiam tutaj drewienko. Kurde, bo się przepełni zaraz ten magazyn od tego drewna. Właściwie to trzeba będzie za niedługo rozpracować, co ja tu chciałem dobudować. Bo tutaj akurat jest dużo do budowy tych wszystkich śmieci, bo myślę, że będzie nam brakować cipcioków, zakładów i wszystkiego naraz. To biegnę po ludzi przy okazji też. No i dobra, a tutaj jak tam narzędzia przyszły? Nie przyszły, no to co, przykro mi, przykro mi. No i czas szybko płynie, znowu, po raz kolejny, jakież to piękne. Chcecie coś od nas kupić? Tak, kupujcie, ja wam chętnie tą kukurydzę sprzedam za cenę reputacji w tym mieście. I to też wam chętnie sprzedam. Spójrzcie, spójrzcie, zaraz ja tu niedługo będę miał pozwolenie na budowę, zobaczycie. Ja ich tak powolutku ich urabiam. Powolutku, bo to najwięcej daje reputacji. Ja wiadomo, że jak już się później ma dużo forsy, to się nie chce i się idzie do kościoła i się daje takie zadatki pieniężne, że oni tak chcą czy nie chcą, to i tak cię polubią za forsę. Co prawda to jest świetna nauka, nie? Bo kumpli możesz mieć za forsę. No, znaczy, no nieistotne. Że jak się ma dużo pieniędzy, to już tak się nie zależy na tym i... No bo tak naprawdę sprzedaż tych wszystkich śmieci o najwięcej daje reputations. Dobra, sprzedaję, bo tytoń za dobry, dobra cena za tytoń, dobra cena za to. Cukier jeszcze podtrzymam, a drewno mi się przyda, więc olewam to. Cyk, i już jestem. I tutaj, i tutaj. Pięknie, pięknie. Spójrzcie, tylko co tam, czego wam brakuje? Proszę bardzo, proszę, proszę, proszę. Ja to wam nie szczędzę, nie szczędzę. No, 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 no i podróżuję dalej. A natomiast ten typiarz musi zostawić tutaj ludzi w pierwszej kolejności. Proszę, 88 pracowników brakuje. Pięknie, pięknie. Nie chcę wam sprzedawać lin. Myślę, że w San Juan będzie dużo lepsza cena. I zabieram swój tyłeczek i podróżuję do naszego pięknego, centralnego miasta, pępek wszechświata tak zwany. Wow, i widzicie, nawet lin nie mają. Jezus Maria, to są pieniądze! Tu jest forsa! I łachów też przy okazji. Jak nie produkują tego, to znaczy, że jest czysty zarobek. Zostawiam tutaj wszystko, co można. Zabieram dychę tego i zostawiam cukier i zostawiam bawełnę. Zabieram owoce, bo owoców i tak nie szkoda. Nie wiem, czy ten tytoń nie zabrać.
I dobra jest cena za ten tytoń. A dobra, dwie dychy tytoniu wezmę. I zabieram pupsko i jadę tam. Tam nie byłem. Więc pewnie rynek będzie otwarty na moje ceny, szczególnie na narzędzia, które chciałbym opchnąć ludziom. I znowu czas szybko płynie. Ups. No i jestem z powrotem. Dzień doberek. Cześć. Może chcecie coś kupić? Nie, to nie. Naracze. Dobrze, jestem tutaj. Dzień dobry, chciałem zostawiać wam ludzi do roboty. Proszę, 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 proszę. Co tu jest? Trochę się odnowiło cukru, ale widać, że im się nie podoba. Nie podoba im się situations. Jest drewno? Nie ma. Oczywiście, że nie. No to szybko tutaj. Jak tam? Nasze zakłady nie mogą pracować! Nie chcę. O kurde, już mi się przepełniło! Szybko bierta, nie mogę wybudować. Jesus Christ, bier te deski, człowieku, bier te deski, potrzebne mi tam są. Zabieraj te deściny. Zostawiam tutaj ten cukier, zostawiam tytoń akurat byś mógł. Dobra, dobra, jest wszystko fajnie. I zabieram dupę i muszę to wszystko zawieźć na szybko. A tutaj zaraz będziemy na miejscu. Izabella. Izabella to piękne imię. Jak ja nie cierpię, jak ludzie mówią, a, to piękne imię do kobiet. Cokolwiek, jakby jakiegokolwiek kurwa imienia nie miała, nawet oklepaną Kasię, co wszyscy, Katarzyny wszyscy kurwa mają. No ale co? Piękne imię Katarzyna. No rzeczywiście, czemuż by kurwa nie? Izabela też piękne imię. Reputację sobie chcą u niej kurwa nabić, jak w mieście. Za dużo w Port Royale grali, naprawdę. Sprzedaję cukier, sprzedaję cukier. Wow, i już mam 100 tysięcy. Jest fleuta kurde do kupienia w końcu? Nie, oczywiście, że nie. Mogę bark, ten, piracki bark sobie kupić. Eps, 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 eps. Oh. No cześć, no cześć, no cześć, no cześć. Proszę bardzo, zostawiam tutaj te deski, a wszystkie. No i niech już będzie, niech już tak iż też iż będzie. I muszę stąd szybko lecieć. No i papa. I tutaj brakuje mi obszaru mieszkalnego po pierwsze, w pierwszej kolejności, tak. Obszar mieszkalny. W drugiej kolejności brakuje mi bawełny. Muszę rozbudować bawełnę, bo jakbym chciał łachy produkować, to muszę mieć za dużo. No, więc wszystko się rozwija tak, jak powinno. Piękne nasze zakłady, cała niebieska kurwa mapa. Jedyny, to jest taki monopol prowadzimy w tej miejscowości. Jako my główne mamy bloki, główne tej obszary do produkcji i wszyscy u nas zasuwają. Jakieś pojedyncze te zakłady, no, jakieś lumpy tutaj. Jest, wszystko w naszych rękach jest dosłownie. Nie, szkoda, że miejscowość kurde, jeszcze nie należy do nas. Powiem wam szczerze, że nie dotarłem nigdy do momentu, gdy Mogą ci, jakieś państwo ci może dać miejscowość, bo akurat w Port Royale 1 tam jest, ta droga jest ułatwiona, bo się zbiera ta mapę i coś tam i nagle sobie budujesz tą miejscowość. Tylko że najgorsze jest to, że w Port Royale to nie było zaprogramowane, bo jak miałeś tą swoją miejscowość, no to ona w ogóle nie współgrała z całym otoczeniem i musiałeś wszystko nawozić jakby do tego miasta, bo ono samo nie potrafiło egzystować. To było kurwa durne, totalnie kretyńskie i byłem wściekły bardziej z tego posiadania własnej miejscowości niż zadowolony. Tutaj wam widzę rumu brakuje, to proszę alkohol. Alkohol to moje drugie imię, tak? Płynie w tych żyłach. I tutaj chętnie podróżuję tam też. Hops. O, ja może pojadę po ludzi przy okazji też z Port-au-Prince. Czas nagle szybko płynie, hej. Okej, okej, dzień dobry, dzień dobry. Proszę bardzo, proszę bardzo. Ja tutaj wszystko, handel spod kurtki. Jak te dziadeki menele sprzedają takie różne śmieci, to ja też spod kurtki wszystko sprzedaję. Brakuje tutaj oczywiście obszaru mieszkalnego dla naszych ludzi. Ja bym tam chętnie... Pracują tutaj? Wszyscy pracują. No dobra, no to nie, no to jednak cofam, nie brakuje. Ale... Jabłuszka, jabłuszka. Nie, nic tutaj nie chcę, tylko zabiorę stąd towary i spływam. Spływam dalej, może kukurydzę kupię w Gwadelupie. Będzie trzeba za niedługo przedsięwziąć działania, żeby sprzedać, żeby wybudować cały nasz kolejny zakład kołchoz w tej miejscowości. Dobrze. Szybko płynie czas, szybko płynie czas. Okej. Port-au-Prince. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę bardzo. Co ja wam mogę opchnąć? <laughs> I po to właśnie ja przyjechałem tutaj. Żeby wszystko sprzedać, te narzędzia cholerne. No i tak. No i pięknie, pięknie, pięknie się złożyło. Forsa się zgadza. Co oni tutaj produkują? Oni tutaj produkują tytoń, więc ja to olewam. Idę do Port Royale. Tam będę mógł... Może tam będzie akurat, tak się dobrze złoży, że tam będzie fleuta kupiecka w końcu. A tutaj jest to łajba? Kurwa nie ma. No nie wierzę, no gdzież to jest? O, brakuje bawełny. Widzieliście, jaka cena za bawełnę? Masakra, totalnie. Dobra, zaczynam gadać jakaś taka tipsiara. Totalnie, totalnie. Sprzedaj wam tytoń, sprzedaj wam kakao, tylko żeby... Póki jest na czerwonym, to dostajemy plusiki u nich. Plusik, plusik do dziennika. Jak tam? 77. A, chciałem jeszcze ludzi wziąć, no tak. Zabieram ludzi, bo w naszych zakładach brakuje. Hop, siup. I szybko leci fudziudziup. Macie drewno? Ja chętnie jeszcze bym coś wybudował, naprawdę, mam ochotę. Cukier, cukier się produkuje. Bawełna się produkuje. Elegancko.
I szybko leci czas, szybko leci czas, hu, hu, szybko leci czas, hu, hu. Oh yeah. Port Royale. Dzień doberek, niczego nie brakuje. Galeon, no tak, na pewno mi jest to potrzebne. Fleuta. A jest fleuta kupiecka? Nie ma. Więc kupuję zwykłą fleutę, czemuż by nie. Zabieram ją. Hop, siup. I sprzedaję, proszę ciebie, ten tytoń. Niechciany tytoń. Oni tutaj coś mają ciekawego. Mają liny. O kurde, za taką cenę to możecie se wsadzić. A, ja chciałem ludzi wziąć. Kurde, zapominam, cały czas zapominam o tym. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i zapraszam do kolejnych części. Mam nadzieję, że się ukaże, tak, że się jeszcze pojawią. I Port Royale zagości w naszych sercach, jak ta łajba, która się buja w tych pięknych naszych falach.